Po prostu masakra. Nie książę Persji, tylko Sam Fisher. Witam, z tej strony Manaick wracamy do księcia Persji, czyli naszego ni to zniewieściałego, ni to chamskiego e, bohatera, który przeszedł tyle zmian w ciągu ostatnich lat, że to mm, masakra. E, pum, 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 tak, idziemy się tu teraz mamy dostać, pewnie tam musimy się dostać na górę. To by miało sens. Tak. E, Q. Dobra, wiem, że musimy ich zabić. No, od razu przepraszam, że tak długo, tak długo trwało nagranie tego kolejnego odcinka. To jak najbardziej była moja wina. Dobrze. Pierwszy trup. Trzeba wyczekać na te cholerne. Wiecie co, ja sobie tutaj ustawię, bo stoper oczywiście włączony, żeby wszystko było ok, żebym się nie za, za długo nie nakręcił. A, to, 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 dobra. Skacz, skacz! Dobrze. Mm, tu, tu, tu. Te cholerne przyciski odpowiednio cię wcisnąć. Nie jest to zły pomysł. O, kurczę, myślałem, że tu mamy w ten sposób skoczyć. Ale to widzę. W ten sposób. Dobra. I idziemy dalej. Jeszcze nie mam pomysłu na intro do tej serii. Hmm. Ale po nakręceniu tego przed wrzuceniem...
Where is kind Asha, who would stand before her stall selling fruits and flowers?
Wstawaj!
Or the errant children making trouble as all young ones do?
Przed wrzuceniem postaram się coś wymyśleć. Doskoczymy.
Gone. All gone.
Próbujmy. Dobrze. Jesteśmy po prostu zajebiści i tyle. Skacz, tak. A ten co tam? U. Ale ich zaszliśmy. No nie wierzę, że to się udało.
<laughs> Po prostu masakra. Nie książę Persji, tylko Sam Fisher. Albo i nie Sam Fisher, może z kimś? Cholera wie. No ale niby samemu biegamy. Ale w poszukiwaniu laski. Czyli niekoniecznie sam. Strasznie to skomplikowane, nie? Ja, dajesz, dobrze. Trzeba przyznać, że skubaniec skoki z miejsca to ma olimpijskich odległości. Czu, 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 czu. Dobra, zgaduję, że ta. Na początku nie zauważyłem tego. Na razie zagadki dość przewidywalne. No aha. Tego nie przewidziałem. Że nie skoczy na wprost. Świnia, po prostu świnia. Jak śmiał. Nie wolno tak. Jeszcze chłepce tą wodę, jakby od tego zależało jego życie.
Should I continue from here? Good.
Tak, zapiszmy na wszelki wypadek.
This is a fine place to start the tale next time.
Home.
Hmm.
And yet nothing is as I remember. Objects once familiar and comforting now fill me with uncertainty and dread. What has happened here?
Hmm. Jak tu się zeskakiwało? A może nie mam tu zeskoczyć? Hmm, nie no. Nie ma innej opcji jak pójść tam. Hmm. No, C, po prostu C. Dobra. Hu, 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 hu. Jehu. Ach, nie zdążyłem. Zgiń! Ptasi ryjku. Au! Oż ty! Nie zauważyłem cię. Ja se tu... Boż, skubaniec. Skubaniec. Dobry jest ptasi ryjek. Znaczy był. Teraz tylko rosół. I po ptokach. Chyba trochę za dużo tych różnych implikacji ptasich. Aha. Ta, mogliśmy go obejść. Cholera. Ale zobaczmy. Tutaj wyjdziemy. Czy tu się przeniesiemy? Nie. Dobra, to zeskakuj.
Hmm. Jak ostatnio na live grałem w I Am Alive, to od razu prawy przycisk, prawy przycisk, żeby zeskoczyć, prawy przycisk, żeby mm, gdzieś interaktywnie wejść, to jeszcze ok, ale właśnie żeby zeskoczyć. Oho. A, zaraz. Tu, tu, tu. Zapomniałem o tym, że tak dodają to. Zapomniałem, że tutaj włożyli w to. Tfu, włożyli. Dodali to w tej wersji. Naprawdę fajna rzecz. No okej. Ale nas odbiło. Naprawdę. Zaprawdę powiadam wam, dostaliśmy jak nie wiem. Uła! Powiem wam, że no ja bym z tymi włosami już tam nie przeszedł cały. Bijaj. Łoż ty! Za wcześnie wcisnąłem. No to była masakra. Retry. Czekaj, gdzie nas cofnie. O, niedaleko nas cofnęło. Dobra, tym razem ok. Chcę wyskoczyć. No. Cholera. N- nie ten klawisz wcisnąłem, żeby się złapać. Zamiast ataku... O. Zamiast ataku to zwyczajny klawisz akcji. Dobra, teraz jak ja mogę tam wrócić na górę? Eee, kolumnami? A, kolumnami, ale tymi. Dobra. Co to był za dźwięk? Aha. Patrz do przodu, patrz do przodu, nie patrz do góry, nie patrz do góry. O, kurde, nie sądziłem, że... A, pewnie gdybym się odwrócił, mógłbym go z góry za... zaszlachtować. No szkoda. I tak nie był zbyt wymagającym przeciwnikiem. Na razie jest dość prosto. W zasadzie jak ginę, to mogę tylko do siebie mieć pretensje za głupotę, a nie za jakieś utrudnienie w grze.
Tak. Byczku, giń. <laughs> Nie ma to tamto. Raz trup, zawsze trup. Nie macie. Wydawało ci się tylko, że mnie tu widziałeś. Tak. Normalnie Sam Fisher w najlepszym wydaniu. Nie ma to tamto, nie ma, że ktoś będzie przeciwko mnie. Mm. Spróbujmy w tą prawą stronę pójść. Ależ to było piękne! Normalnie nie, nie ma to tamto. Mm. Aha, my tu wyżej mamy iść, spoko.
I should be resting now, recovering from my time away, or sitting with father. Instead, I'm forced to run and hide, sneaking about like a common thief, hunted in my own city.
Tak. Będziemy teraz słuchać, jaki to on jest biedny. Mm. Mm. Dobra, dobra. Zabijamy go. I z powrotem wracamy. I patrzcie, nie można przeskoczyć, trzeba zniszczyć. No oczywiście. Ciekawe, czy nas pogoni tamten, ale chyba... Aj, za wcześnie. A, ty, ty, ty. Muzyka się skończyła, czyli nas nie goni. No jest dziwne. Taki jest mobilny, taki mobilny, a przez taką przeszkodę nie przejdzie, musi zniszczyć ją. Łoszczy. Myślałem, że stamtąd tam przeskoczymy. Ale to widzę, przekombinowali. Ha, ha, ha.
Aha, no okej. No nie. Stealth mission na maksa. Nie ma to tamto. Gień! A, pięknie. Będzie mi tu z byka odjechał. Mm. Dobrze. O cholera. Niunia, hej Niunia, czekaj! Niunia! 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 Bo i nogi przytniecie! A. Mm. Dobra, napijmy się. Myślę, że do jeszcze jednego save'u dojdziemy.
Is this where I should resume the I will continue my story from here next time.
Tak, oczywiście. Zawsze lepiej za... O, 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 o. Ale kolce. <clears throat> Też sobie wymyślili pułapkę. Pułapki, tak dawno nie było pułapek. <laughs> Okej. Pułapki wyglądają ciekawie, to trzeba im przyznać. Łoszczy! Ło, cholera. <clears throat> No tego się nie spodziewałem, przyznam. <clears throat> Wybaczcie. Dawajcie, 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 chcemy dalej. Mmm, cofnąłem tyle. Nie. Nie wyobrażam sobie logiki robienia tego typu pułapek. O, szty! Mm. No tak, E to jak skacze na przeciwnika, a nie po prostu. Ło, tak, oczywiście. Zaczyna się zabawa. Okej.
Hmm. Dźwignia, no tak dawno nie było żadnych dźwigien. Dźwigni. Dźwigien. piętnaście minut już. O, o. Mm, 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 mm. Left click, dobra.
Pay attention to what the prince overheard as he drew close to where I was being kept.
O, jak pięknie. Jak pięknie, jak pięknie. Zobaczcie, zobaczcie, jak cudownie, jak cudownie jest save point, czyli możemy kończyć dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, jeżeli nie, wszystko macie w outro.
Shall I continue my story from here if you are called away?
Tak czy siak, do zobaczenia, mam nadzieję, już szybciej niż miało to miejsce mm, z tym odcinkiem, pomiędzy tym odcinkiem a następnym.
Good. This is a fine place to start the tale of this pattern.
Także dzięki za spędzony czas. See you! Jeżeli podobało wam się to, co właśnie obejrzeliście i nie macie jeszcze dość, to na pierwszym kanale macie poprzedni odcinek z danej serii, na drugim kanale macie odcinek z jakiejś innej serii, która pojawia się na moim kanale. Chcecie być na bieżąco, chcecie niczego nie przegapić? Subskrypcja, Facebook to są właśnie miejsca, w które powinniście się udać, więc na co czekacie? Dajecie!